Szybki unboxing z okazji promocji w Lidlu. Jedyne 79,99. I jednocześnie testujemy nasz nowy statyw do unboxingu. Zobaczymy, jak bardzo się sprawdzi. No dobra, zaglądamy do środka. Pierwszy raz widzę generalnie tak dobrze przygotowane pudełko plastikowe. Nie trzeba walczyć z nożyczkami ani z nożem. Miły gest. W środku 6 baterii, które potrzebne są do zasilania tego ustrojstwa. Jest też taśma 12 mm szerokości. Według opisu na pudełku ma 4 metry, pomimo że jest opisana jako próbka. A samo urządzenie wygląda tak. Jest okienko, przez które prawdopodobnie będzie widać, ile taśmy nam zostało. Na razie nie zaglądamy do instrukcji, tylko jedziemy dalej. Gniazdo zasilania, w razie gdyby ktoś miał kompatybilny zasilacz. Mamy dobre 18, 20 rodzajów taśm i wszystko wskazuje na to, że od taśmy zależy jednocześnie i kolor samej taśmy, i kolor tuszu. Tutaj mamy taśmę białą, laminowaną z czarnym nadrukiem.